Dobry! Ja witam was serdecznie na moim sam kanale. Yy, Vlogmas siódmy. Siódmy? Ja, siódmy, dobrze. Bo to jutro wleci, to siódemka. Yy, co słychać? Wszyscy chorzy. Andrea choro, jedziemy do lekarza dzisiaj. Czyli dzisiaj jest yy, wtorek.
Otwieramy.
Dzisiaj wtorek?
Sonia.
Co jest dzisiaj?
Wtorek.
Wtorek. E, jedziemy na, na siedemnastą piętnaście do lekarza, bo rano miała gorączka. E, no, to otwieramy.
Poczekaj.
Co ona żre, tatosia? Co? Co? Na co mam czekać? Co ty żresz za patyk? Weź ty się.
No mama.
Co się?
Mówię do Andrei.
Aha.
Mama. To to jest.
Ja, patrz jak ja wyglądam, patrz. Matka Polka.
Ja przed chwilą miałam zdalne z swoim dzieckiem.
No właśnie, ja sprzątam tam, ja zdalny z moim dzieckiem, z moim dzieckiem. A, otwieramy najpierw od dzieci, okej.
Nie. Ale to, to, ale to nie będzie niedługo, tylko jeśli tam zerwało.
Dzieci siedzą na dywanie. Moment.
Sanie.
No, ale to zostaw, bo to jest dwadzieścia cztery, już się zarwało, widzę. Otwieramy dzisiaj co? Siu...
Siódemkę. Tu. Nie, to już była tu.
Siódemeczka. Nie, to jest dziewięć. Szuk, szukaj siedem, masz siedem.
O, dzisiaj pisaliśmy.
Tu.
Pisaliśmy dzisiaj taką liczbę.
No.
Gdzie?
Siedem.
Tu się.
Ja sama nie widzę.
Tak, dokładnie.
Gdzie?
Siódemka. Pokaż się. Co jest dzisiaj?
Piesek.
Niemożliwe. Pokaż. W Heidi jest dzisiaj co?
Wygląda jak nasz pies.
No, Bernardyn.
Bo znaczy Bernardyn.
No, bo my mamy Bernardynę. No, Sonia, umiesz wyciągnąć?
Pomóż tam. Andra, pomóż Soni.
Czekaj, ja muszę za...
Już? Daj.
Mogę wyciągnąć, o.
O, pokaż. Pokaż wszystkim. Piękny piesek, Bernardyn. Dobra, teraz następne.
System mi się gdzieś coś urywa.
Ja. No właśnie widzę, że się wszystko urywa.
Tato. Nie nie.
Siódemka. Szukamy siódemki w tym.
Tu siódemka.
Nie.
Nie.
Nie. Tu? Nie.
Tak.
Nie, tak, tak.
Dobrze. No.
O, butelka i...
Co jest? Butelka i misiu dla dzidziusia. Tak? Jest?
To będzie słodko.
To mają dzisiaj to. Teraz czas na moje. To czekaj, ta Josia ino stopna.
Ja z mamą, z mamą, z mamą.
Josia stopna, ja je przyniosę.
Cześć.
Cześć i czołem.
Kluski ziomzą.
<laughs> Kluski z ząbzą. Moja krew, moja krew.
Tutaj
Dobra, siódema. Nie ma, czy to jest kabel czego.
Ja już mam siódemkę.
Masz siódemkę, to otwieraj.
Czekaj. Szmina, szminka.
Otwieramy Nexa. A skąd ty wiesz, że to jest szminka?
Bo wiem.
Ja nawet nie wiem, co to jest. O, co to jest? Co to jest? Czekaj na chwilę, moment, ja.
No, czekam, czekam.
Czekam, czekam. Nie otworzę teraz tego. Nie otworzę. O, jest. Otwieramy. Jest. Nie, nie, nie lubię tego otwierania, no. Nienawidzę, nienawidzę. Tak by lepiej.
Ja będzie widzę.
Dobra. O, jest. Richtig. Patrzcie. Patrzcie i podziwiajcie.
Eee,
O, to jest taki hobby. Lakier, lakier czy co to jest?
e, ja nie umiem tej znaleźć.
Butter Gloss. Nie muszę. A jak ładnie pachnie. Takuśnie kolorek. Bardzo ładna szmineczka. I to jest chyba do tej konturówki, co że wtedy miała, bo ona też taki coś, taki kolor miała. Albo, albo ja, albo nie.
Ładowaliście mi telefon.
Więc to mamy z Nyxa. Siódemka, no.
Nie ma. Nie umiem.
Ja nie wiem, gdzie masz ładowarkę.
Na pewno ja widzę. Tu.
O. Mama, potem nie ładowałaś mi telefonu.
Nie wiem, dlaczego się nie naładowałam telefonu.
Coś jest. Nie.
Co my tu mamy dzisiaj?
Oj.
Ej, nie czaskaj tak.
Wszystko rozwalam.
I Matrix.
No.
Matrix? Taki film jest.
Czy co to jest?
Pokaż.
Made in Germany. A sam po niemiecku nie pisze. To jest coś pod oczy?
Mama, otwierałaś?
Siódem...
Mama, otwierałaś to?
Szóstkę wczoraj? No, otwierałam.
To jest krem do pod oczy.
Krem pod oczy. Siódemki szukaj.
Tu.
Jest. Tara Nivea. Krem pod oczy.
Ja.
Ej, czy tu jest?
Mary.
Czekaj.
To pewnie będzie pilniczek.
Takie coś. Serio?
Mówiłam, że pilniczek.
To jest bubel, no. Jeszcze jakby metalowy dali.
A to plastik?
No nie jakiś szklany, czy co to jest.
Nie, szkło. Szklane.
Nie podoba mi się. Pilnik, no serio.
No patrz, możesz sobie o. Trochę piłuję, bo piłuję. O, patrz. Dzisiaj na paznokcie i da to. Wszystkie masz, ja?
Ja. No.
Ja jestem naj, ja, ja, ja jestem najbardziej zadowolona z tego pilnika.
Nie, no mam takie...
Bardzo, to, to jest bardzo praktyczny.
No ciocia.
Ej, po! Nie, jest cały.
To jest bardzo praktyczny pilnik.
Yy, pilnik.
Nie ma nic więcej. Ósemka sobie otwórz, może będzie coś lepszego.
No.
Jak na razie ci się podoba y, kalendarz z tego?
Ale mama została, ale mama została reszta rzeczy.
Z Nivei.
B, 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 będzie,
Fajny, no to mi się nie podoba. I ta foremka była w jednym.
Jaka foremka.
będzie mamie pasować to.
Do wycinania takie w kształcie śnieżki.
Ej, mogę mama... Mogę coś powiedzieć?
Mogę coś powiedzieć?
Mogę coś powiedzieć?
A mogę ja, mogę ja coś powiedzieć?
To chyba mama się, to się mama przyda do sto stóp.
A to. A ty się miesza? Do stóp?
No, będzie, będzie sobie tak.
Tobie. Dawaj, szwajki ci zrobię, chodź.
Tobie chyba.
No.
Już ona wiedziała, że jak ona to takie w takim papierku mo, to zaraz, że pilniczek będzie.
Eee, że pilnik. Fajny, bo był i płyn micelarny. Wczoraj ten krem B B był.
Bebe?
Ja i co zobacz, jest na stole, przynieś go. Ja chcę widzieć twoja reakcja.
Uno momento.
Ja, ja chcę widzieć jej reakcja.
A zaraz po drodze wezmę pustą butelkę.
No, ale go nie otwieraj teraz.
Czemu?
No, bo chcę widzieć twoja reakcja, go przy mnie otworzyć. Sam na, na stole powinien leżeć. W izbie, ja.
No, no, no. To jeszcze się mamie przyda do zębów do
No krem Bibi, ja?
No chodź, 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 chodź.
umywania.
Ona go nie widziała. Chodź, chodź.
Ja!
Fałda mi się wylała.
Ciocia!
Dawaj, patrz. Ręka daj. Zawrzyj oczy. Ale za...
Tak mrugać?
nie tak. Zawrzyj oczy, ale nie pal się.
Zajrzyj.
Dobre.
No Bibi.
Kolor. Rozmasz.
No wiesz, to, to nie będzie takie chyba ciemne, nie? Na ryju.
Fajne.
Cicho, ta już, ta już testuje. Właśnie nie wiem i się...
E. Nie, daj papierki. No bo jak takie następny zjem.
Ja się bała, że będziesz wyglądać jak po solarium. Wiesz, jak te solary tak jak wychodzą. Cicho.
Mmm!
Ej,
Dobra. Okej.
nie widać.
Tosia!
Co?
Znowu ona wyłączyła.
Dej.
Tosia nie chce oglądać mininków, mininków, minionków.
<laughs> Minionków! Ty mininku, ty. Dobra, no to ja też, ja. Okej.
Przepraszam.
Tak zostaw.
No!
Nie widać tego.
A mogę, a mogę ja też wypróbować?
Czy ja też tak wygląda?
Tak czy nie? A wygląda, jakby się spaliła.
Nie rób już.
Naprawdę.
Ja tego chyba mniej nałożyłam.
Ty ta powiedziała, że się wygląda, bym się spaliła.
No naprawdę jest czerwone.
Już, jak? Ładnie?
Ładnie.
Cicho.
Pasuje to.
Tylko tak nie widać na filmie.
Jak nie, patrz.
A mogę, a mogę,
Patrz tu!
a mogę ja też wypróbować to?
Sorry, była na solarium, wy to jako... I że się spo...
Mama, a, mama, a mogę ja też to wypróbować? Mama, mama.
Patrz. Nie, nie, nie myślę.
Ale na rączkę tylko.
No ma kolor, no kaj, kaj ja to użyję, ty mi powiedz. Już to jest, patrz, pa. Patrz, jak ja wyglądam. Chobych się nie myła przez tydzień. Ja wiem, że brud po dwóch centymetrach są odleci.
Ale to pachną, to pachną jak chusteczki mokre.
Ale to w ogóle, to w ogóle robi takie dziwne plamy. To w ogóle masz plamy. A ja?
Tyż.
Takie plamy dziwne robi w ogóle to. Teraz jak nałożyłam.
Mama.
Nałożyłam tego więcej.
Patrz, co mi się stało z pazurem.
Co?
Z pazurem.
Nie wiem.
Sorry bardzo.
Ej, ja nie mam w ogóle tych dwóch, nie? I tak mega się dziwię.
Patrz. W ogóle mi coś tu wyskoczyło.
Pokaż no. Pokaż, jak to rozsmarowałam teraz.
Patrz, jak... Nie rób, Andrea, mi na paznokcie. Tym pilnikiem.
Daję zero na dziesięć.
Sobie możesz dać...
Na karnawał to jest dobre. Jako solara się zrobić.
Katastrofa.
Nie, nie było czerwone.
On takie plamy dziwne robi.
Cicho. Ja się wstana, no i no. Czekaj ta ludzie.
Tak, idziemy do, do światła.
Czekaj tam. Właśnie.
Idę się umyć.
No patrz, jak solara!
Teraz drugą.
I gorzej jak ty, bo dwie warstwy dała. Pięknie wygląda. Mogę iść teraz na śnieg.
Czy ja się da na dwór wyleźć? Na dworze dopiero.
Muszę się umyć.
Ja bym tak wylazła. O, teraz cicho, patrz ta. Kurde, nie widzę się teraz. Będę widzieć, jak zatrzymia y, filmik.
Pomarańczowo jest!
Ja? Ja nie widzę, ej, ja bez brylów, ja ślepo. Ja ślepo, ludzie. O, teraz! Jezus. Jezusicku! O, teraz widać.
Ty będziesz założyć.
Kurde.
Patrz, to nawet brwi się rude zrobiły. Nie, to, to nie ma do czego ja to użyję. Do niczego.
Ej!
Ty, ja mam wyzwanie, słuchaj no. Jak otworzę kalendarz, zrobimy make-up ze wszystkimi produktami, co są yy, w kalendarzu. Co wy na to? So, yy, Sylwia! Ona mnie nie słyszy, ja sama do siebie gadam. Sylwia! Hono!
Słucham.
Mam wyzwanie, że zrobimy, jak otworzę wszystki, cały kalendarz, zrobimy na YouTube'a make-up.
Umyłam się, umyłam się.
Make-up. Ze wszystkimi produktami, co są.
Z tym też?
Ja, jak nie będzie innego podkładu, będziemy losować w ogóle. Zrobimy tak, że wciepniemy wszystkie te produkty, na przykład do jednej tasi i będziemy losować.
Nie, ja ci powiem, ja wam teraz powiem tak.
No.
Zrobimy ym, mini konkurs. Jak ten filmik dobije dziesięć tysięcy lajków w górę, to to ktoś wygrywa ten podkład.
Uży, użytkowany już.
No!
No.
Będą chcieli użytkować od mamy na obrotach, która to dotyka.
Na pewno nie.
Mama,
No.
I zrobimy tak, że jak będzie na przykład z Nyxa podkład,
mama, mama,
No.
w Douglasie jakiś podkład, to domy i będziemy, wy...
To, to bałwanka damy grać.
<laughs> będziemy losować.
ciocia, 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 ciocia,
A jak ta szminka?
Yy, Szminka jest z tego wszystkiego najlepsza z Nyxa.
ciocia, kiedy Mikołaj przyjdzie?
O.
Tylko
Ja.
to jest jako błyszczyk bardziej chyba.
Co stało z moim zębem?
Ja nic nie widzę. Się nic nie widzę. O.
Mama, kiedy Mikołaj przychodzi?
Piękna!
Wczoraj był.
Ładna jest.
Co?
No też był wczoraj Mikołaj.
Ale ja...
Piękna. Ona je, a ty jesteś jeszcze więcej. Nie chcę! Czy ja mam na czole twoje zarazki?
Ale patrz, jakie ładne usta ja mam w ogóle. No takie. Nie zdziwia się, że Artur mnie wybrał.
Ale na drugi...
Do później. Ja mam pytanie. Czemu ty mojego kremu używasz pod, pod ślepia? Ej, tam jest ino siedem gramów, czy ile to tam ma?
Było.
siedem i pół mililitra.
Tak tego używać nie będziesz!
Czemu? Byda.
Ja!
Ej, ej, ty wiesz, że przyjeżdżają naleśniki. Słuchaj, my są takie leniwe. Ja dzisiaj mam takie zapierdzie, że my sobie normalnie z dostawą do domu naleśniki my sobie zamówiły.
Bo się nie chce w domu robić.
O, nie pachnie.
Nie pachnie. Dotknij mojego oka.
Mhm.
Ty, to ja mam covida.
Ty, ale że to na nos tyś tam.
To ja mam korona. Ja mam korona. To ja mam korona, nie czuję.
Nie, taki zapach mu delikatny.
Ja nie czuję.
Nie.
Ty.
Ty.
E, proszę wsadź na mi, e, <laughs> ale twój palec do dupy mój. Nie! Twój! Mi.
Do mojej dupy.
Do życia i powoniomy, bo czy, czy nic nie śmierdzi.
Co ty robisz? Takie drogie.
Takie, a skąd wiesz, powiela to jest?
Bo tu sprawdzałam.
Aha. To teraz weź, wsadź palec do życi, do mnie i sprawdzimy, powonimy, czy pochnie. Jak pochnie, to yy, nie mamy, a jak nie pochnie, no to mamy. Okej?
Patrz teraz.
Co? Ja nic nie czuję.
Mama, możesz mi to otworzyć.
Już otworzymy.
Ej, ale patrz, jakie mam delikatne oczy. Nie tu, tylko na dole. Hmm.
Jak pupsia niemowlaka.
Nie wiem.
Dobry na wieczór. Patrzę, jaka ja mam sexy piżamka normalnie świąteczną. Normalnie galoty do tego.
Ty mi tam pokazujesz. Szpekolisze, kurwa, nóżki, kaczuszki.
No co, no masz sexy noga! Co?
Nie, się wstydzę.
Dlaczego? Nogi? Pokaż, pokaż swoje nogi, nogi, nogi.
Na basenie się nie wstydzę, ale tu to...
Aha, na basenie się nie wstydzisz, ale yy, tu się wstydzisz.
Czekaj. Czekaj. Czekaj, uno momento.
No, no dobra, zak, ja przykryj się. Zimno samocie, nie zimno, podkręćcie kaloryfery, grzejniki yy, i yy, idź wungla nasyp.
Podkręciła grzech. Patrz! Ty żeś tam światło zostawiła.
Wungla, dziecko poszło siku.
A, dziecko poszło się.
Wungla już nasypaj. No. Przyjechała od lekarza z Andreą. Andrea ma zapalenie oskrzeli, krtani i gardła. Więc jest super. Obie są na antybiotykach.
Jedna mo kwarantanna, druga nie ma.
Tak. W, właśnie, jeszcze to do tego. No. I, yy, i tak, no. Prosiaczek ci dzwoni. Czekaj, czekaj, zabolę, to muszę przeboleć trochę ja. Ja nie wierzę, co, co, co ona mi włączyła, ni?
Sausage party.
Sosy czy party? Sosy śpiewają, kukurydza śpiewa. Patrz ta, ale patrz ta. Co, co to jest?
Sausage party.
Aha, sausage.
To jest, że ludzie biorą...
Dobra. I teraz jedne, teraz mnie jedne posłuchaj. Albo ją oglądam, albo ją czytam. Bo ja nie umiem jednocześnie czytać i yy, oglądać.
Ale to jest po polsku. Ja włączyłam napisy, żebyś tylko zrozumiała piosenkę.
I jej nie rozumie. Papryka teraz śpiewa. Patrz, a sos śpiewa. A sorry, jak tu widać, to są leki, nie dla dzieci.
Oliwki.
Oliwki. Oliwki śpiewające. Super, hiper i niepowtarzalne. Patrz, co mi się stało z powrotem. Co to jest?
Bułeczki.
To nie wygląda jak bułeczki, sorry bardzo. Parówka i...
Bo to jest, to jest bardzo seksistowne.
Sorry. K- kunciapa.
No.
Tak to wygląda.
No bo tu o to chodzi, że paruwa wchodzi w tą...
Tak to... No w bułkę, no ja, no to będzie hot dog, no a co ci co? Już, już zboczone myśli.
Po prostu to jedzenie myśli, że jak trafi do ludzi, to że jest w raju, a tak naprawdę zostaje zjedzone i zostaje zabite.
Pocałujcie mnie w moją żółtą dupę.
O.
Pocałujcie mnie w moją żółtą żyć. Co za teksty.
Dobra, bo ja zamawiam, Klaudia.
Dobra, zamawiamy. Będziemy zamawiać prezenty na święta. Nie ma na to patrzeć. Dobry. Nie ma jak to oglądanie prezentów na dzieciątko, ja? I jeszcze je zapisywanie, jakie kaj są ceny.
To od najniższej trzeba.
Żeby było, żeby, właśnie, żeby to było jeszcze najtaniej.
Patrz, tu jest osiemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem, a na samym dole jest osiemdziesiąt trzy jedenaście.
Ja. Ty wiesz, że to jest opora wyników, to już jest.
Kuźwa, grosz do grosza.
A być tylko kosza.
No właśnie.
I ona sobie to jeszcze zapisuje. Czaj to to? Ona sobie to jeszcze zapisuje na karteczce. Wpisuje sobie to w Allegro. I... Ty wiesz, że my tu bymy do rana siedzieć, jak ty tak będziesz wszystko pisać.
A kaj tam.
Kaj tam, patrz ile ci zostało.
Trzy, cztery.
Aha, to nie ma źle.
sto trzydzieści cztery, dziewięćdziesiąt dziewięć.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie umiem zapisać oczywiście sto pięćdziesiąt, nie, sto czterdzieści.
Nie, bo to nie przyciągnie.
sto trzydzieści pięć.
To nie przyciągnie te sto trzydzieści pięć. sto trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć lepiej brzmi jak sto trzydzieści pięć.
Aha. I ty tak będziesz cały katalog wypisywać, po są te ceny?
siedemdziesiąt jeden dwadzieścia pięć.
Ja? A patrz, na dole masz po siedemdziesiąt pięć. To już jest za drogo, nie?
To już za drogo.
Ja, za drogo. Za drogo. Za, za drogo. I wam się jeszcze sam dogrom. Ja jest podjarano, wieta jak stodoła. Tym, że wypuściła razem z Rubensem. Dzięki jemu oczywiście, bo mnie wciągnął w to ciuchy, uwaga, dla bajtli. I to są sam słowa po śląsku. Pamiętajcie, dzieci są najważniejsze, więc leci kolekcja teraz dla bajtli, czyli dla dzieci. Kolekcja jest dostępna na w w w kropka bajtel kropka co. Co, nie com, ino co. Więc, aha, no i to jest kolekcja przede wszystkim dla niegrzecznych dzieci, dla bardzo niegrzecznych. Na przykład tu jest co prawie napisane, bo nie widzę z tej strony. Już ją czytam. Zdolno, zaradno, dzisiaj nieporadno. Wiecie, jak dzieci na przykład rano nie do szkoły, bo do przedszkola bardzo im się nie chce wstać. I mają też swoje przemyślenia, ja, bo nie można powiedzieć, że dzieci i ryby nie mają głosu, bo to już jest mit. Więc tu są od nich przemyślenia na tych bluzach. Są różne, czekaj, bo muszę sobie podnieść. Jest nawet z taką grafiką, ja się śmieję, że to są moje dziołchy, wy dwie i sam piszę wstowej. Więc zapraszam Was serdecznie do obejrzenia yy, i na zakupy. I chyba powinna być jeszcze darmowo yy, dostawa na terenie Polski z hasłem Bajtel. To se yy, zajrzyj ta. Dziękuję za uwagę i do jutra.